Siemka mordeczki, z tej strony ToMaSs, witam was w kolejnym odcinku z G trzy pół z Case Dropa, słuchajcie. Jest w ogóle późna godzina, trzydzieści osób na stronie, to jest akurat sporo jak na tą stronę. Też ta, ta strona jest nowiutka, więc wpadajcie na stronę i wpisujcie mój kodzik, bo mój kodzik naprawdę oddaje tyomy asysy. I ty wpisując dostajecie pięć procent, znaczy pięć, piętnaście chyba procent do doładowania. Nie wiem, jak to wygląda teraz, no ale to, to te procenty to wiecie. Najważniejsze, że macie za friko skrzynkę, nie? Klikacie aktywuj kodzik i macie aktywowany, nie? No i słuchajcie, w poprzednim odcinku trzy skrzynki. Te trzy skrzynki to było coś pięknego. Coś pięknego po prostu. No i w dzisiejszym odcinku idziemy na skrzynkę najdroższą, czyli skrzynkę Supreme. Tych nie będziemy raczej otwierać, bo to są takie, no w sumie jedną, pięćdziesiąt pięć procent szans na profit. A otwórzmy sobie jedną, a co tam? Jedną, od jednej ni-, ni-, nikt jeszcze nie umarł od jednej skrzynki. No i niestety straciliśmy trzy, dwie stówy. No tak bywa. Tak bywa niestety. Dobra, przechodzimy do Suprema. Supreme droga skrzynka, ale jesteśmy tutaj flip knife'ik, dropnięty przez nas. No już myślałem, że ta kosa fajna wyleci, czarniutka. Ej, ale serio, że mi kosa za jeden procent wypadła, to jest naprawdę dobra skrzynka. Polecam kupować. No i patrzcie, kolejna kosa, Good Knife'ik. Good Knife'ik za pięć stówek. Pięknie. Ale ile golda się za to dostaje? Mam trzydzieści pięć milionów golda. Nie, trzy miliony golda, przepraszam. No jakiś gówniany kałaszek. <clears throat> Dobra, jeszcze. No tak, żebyśmy nie zbankrutowali, nie? No nie, Bowie Knife, stój. Gościu, gdzie uciekasz? Mi się wyda... Czekajcie, mi się wydawało, czy to kosztowało siedem stów. Tak, to kosztowało siedem stów. Patrzcie, jakie tu skiny wydropiłem. Znaczy ten nie mój. Tego, ten mój, ten mój i ten mój. No, ale ta skrzynka jest O P. Kupujcie premium, kupujcie premium, póki jest taki dobry dropik. Póki tak fajnie oddaję. Oczywiście nie zmuszam, nie? Tam, tam przeczytajcie. Przeczytajcie sobie, jak tam to wygląda z tym premium. No dobra, no może jeszcze jakaś kosa na zachętę, coś, jakaś droga taka, ale blisko było koski, aj, aj, aj. A weźmy trzy. Trzy stać nas, otwieramy trzy za cały hajs. Hajs. Albo wyleci, albo nie wyleci, no. O Boże. O Boże. Co tu się stanęło? Wio, wio, wio. No trudno się mówi. No i jeszcze kałach, no, no trudno się mówi, ale i tak fajnie zarobiliśmy na tych odcinkach. Chociaż wiecie, jakie skrzynki warto się... No Suprema, Supreme jest ryzykowny. Jak macie więcej kasy, to otwórzcie. Tak to polecam otwierać bardziej szampańską, tak szczerze, nie? No szampańska skrzynka, no a otwórzmy sobie, patrzcie, co ja tu dropłem.
Za sześćset skina. Coś pięknego, coś pięknego. No dzisiaj mamy ewidentnie pecha. Pewnie z tego powodu, że w poprzednim odcinku trochę wygrałem na tej stronie. <laughs> Nie no, oczywiście tutaj się liczy tylko fartu. Nie macie jakby nic do tego, czy, czy zarobicie, czy nie zarobicie, nie? Musicie mieć farta. No i też patrzeć na procenty, nie? Bo to jest bardzo ważne. Fajna A W P-ka, to ma A W P z chęcią chciałbym mieć na koncie. Jest ona tania i mi się podoba, więc polecam wam w ogóle też ją. Znaczy każdy też ma inny gust, nie? No, mi się ona podoba, siada fajnie. Jest, kosztuje dyszkę, jest tania, a naprawdę super, super robotę robi. <clears throat> No co, co mogę powiedzieć? No zbankrutowałem trochę. Trochę nawet bardzo. trzydzieści dwa groszy mi brakuje. Trochę nawet bardzo zbankrutowaliśmy, no. Jak to mówią, życie. Raz bywa trudno, czasem obficie. Słuchajcie, no i a propos tego, o tą, tą skrzynkę dostajecie, jak wpiszecie mój kodzik. Ta skrzyneczka jest za darmo. Po wpisaniu mojego kodziku. Więc darmowy skinek może trafić do was. I czekajcie, dzienny bonus, o, dzienny bonus. Zawsze otwieramy dzienny bonus, to dzisiaj też otwórzmy. Fajnie, że są skiny w dziennym bonusie i nawet A W P da się dropnąć za pięć stówek. Naprawdę sporo. <clears throat> Jasne, te monetki otwieram sobie. Ej, mogę w ogóle kilka otwierać tych odcinek z darmowych skrzynek, to by było ciekawe. Zrobić odcinek z dar- tylko z darmowych skrzynek. Ja mogę ile chcę ich otwierać, ty. Szkoda, że nie mogę kilka, to by było w sumie fajne. A tu nie mogę skipować. <clears throat> Fama za, za szesnaście groszy. Dobra, ostatnią otwieram, bo to nudne, nudne w sumie trochę. No ale fajne te darmowe skrzynki są. Fajne, bo za darmo możecie sobie kasę ogarnąć, a te, to, to, to też wam leci za friko. Jak widzicie, możecie ile chcecie otwierać. No tutaj właśnie musicie też sobie ustawić, nie? Żeby ten... Dobra, już serio ostatnią. I słuchajcie, no ja się z wami żegnam, widzimy się w kolejnym filmie. Wpadajcie, używajcie kodu, otwierajcie darmowe skrzynki. Narka.